Cześć, Krzysztof z tej strony, witajcie. Dzisiaj będzie o tym, w jaki sposób można zmodyfikować swoją furtkę w taki sposób, żeby nie trzeba było używać klucza wchodząc. No oczywiście są wersje domofonów, różnych innych urządzeń, generalnie są na rynku rozwiązania od A do Z, można powiedzieć. Ja chciałbym Wam pokazać takie, które generalnie akurat zakupiłem pół roku temu. Przez jakiś czas leżakowało, sprawdzałem po prostu, jak się będzie zachowywać, położyłem na mrozie, zobaczyłem po prostu, jak to działa, dopiero po jakimś czasie to zamontowałem. Dlaczego? No bo wiązało się to z dużą ingerencją generalnie w tą bramę, trzeba było ją tutaj dospawać, tutaj pewne elementy, bo akurat w tym przypadku tak to wyglądało. Jak to działa? Po pierwsze, no mamy tu możliwość włożenia klucza, mamy możliwość dotknięcia palcem i otwierania po prostu za pomocą linii tutaj papilarnych naszych. Mamy możliwość wbicia tutaj kodu, dzięki któremu możemy również też wejść tak naprawdę na posesję. No i jeszcze dodatkowo mamy, czyli mówiłem NFC, mamy taga, przykładamy taga i jak widzicie otwiera znowu nam się brama, tak? No i jedna z kolejnych rzeczy jeszcze jaka jest, to jest taki pilot, który można też ze sobą jakby w zestawie zakupić. Po momencie, kiedy wcisnę tak naprawdę ten przycisk, to brama zaczyna się też jakby otwierać i można z niej skorzystać. Widzicie? O. I cyk. No i teraz tak to wyglądało z backendu, z frontendu można <laughs> powiedzieć, wygląda to w ten sposób. Tu mamy też ten sam moduł, możliwość po prostu przyłożenia karty, przyłożenia palca i wbicia tak naprawdę tutaj generalnie naszego tutaj no, kodu. No i zobaczcie, tak to wygląda automatycznie po zamknięciu, po ilu? 2 sekundach właściwie się zamyka zamek. No i nie potrzebuję klucza, wystarczy, że przyłożę palec. Otwierają się te tutaj oto drzwiczki. No i mogę już generalnie korzystać tak naprawdę z tego urządzenia. Prima Soft, można powiedzieć. Jeżeli jesteście zainteresowani, to w opisie, w komentarzu macie generalnie, gdzie można kupić tak naprawdę, właściwie jak się nazywa ten zamek. Jeżeli chodzi o baterię, no to nie wiem, bo około 6 miesięcy, tak jak mówiłem, one są generalnie włożone, no i tyle trzymają, mają powiedzmy tam poziom mid, bo generalnie są trzy poziomy, czyli powiedzmy ten maksymalny, średni i zerowy, ale w momencie kiedy, coś ciekawe, że on oczywiście jeszcze ma moduł WiFi i można go podłączyć po prostu pod WiFi, co daje to możliwość, jaką to daje dodatkową możliwość. W aplikacji możecie tym sterować, ale nie otwierać jakby zdalnie tą bramą, tylko bardziej nadawać klucze takie powiedzmy tymczasowe do kogoś, kto może wejść, ale też na przykład widzicie wszystkie otwarcia zamka i otwarcia zamka, nie? Więc to też jest fajne, bo widać od razu, jak ktoś na przykład wchodzi, to od razu widzę w aplikacji, siedząc w domu, że akurat już ktoś przeszedł tak naprawdę przez tą furtkę, można powiedzieć, nie? No i tam oczywiście też jest poziom baterii. Jeżeli dopiszecie sobie te wszystkie zebrane informacje dotyczące komu dajecie tak naprawdę dostęp za pomocą tej karty, powiedzmy zbliżeniowej lub palca lub kodu, to będziecie wiedzieli dokładnie, kto wchodził, bo będzie wiadomo, że one są dopisane do konkretnych osób. No i właściwie to jest wszystko, więc dość fajne rozwiązanie, sporo ułatwia. Pomyślcie o tym, żeby tutaj zamontować jakiś daszek, bo to jest co prawda wodoodporne, ale myślę, że warto po prostu to sobie też zamontować, bo jednak no jest to dużo większe bezpieczeństwo, no i też to, że po prostu być może dłużej to potrwa, jeżeli się do momentu jakiegokolwiek, nie wiem, awarii czy uszkodzenia. Tyle. Trzymajcie się, dzięki wielkie. Hej.
Ok, wcześniej widzieliście, jak ten zamek wyglądał za dnia, a teraz zobaczcie, jak wygląda w nocy. Tak. W ten sposób wygląda to już o zmierzchu.
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!